Cześć, witajcie na kanale Samoloty i Pociągi. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się najnowszemu wypadkowi lotniczemu, który zdarzył się przedwczoraj w Aberden w Szkocji. W wypadku uczestniczyły dwa samoloty, zderzyły się. Nie będę podawał, film nie będzie zbytnio długi, ponieważ zbyt długi, ponieważ nie ma jeszcze zbyt dużych ustaleń, na przykład dlaczego Bombardier Q czterysta wjechał w Embraera E R J sto czterdzieści pięć. A, no ale na razie powiem wszystkie informacje, które zgromadziłem na razie. Tak jak mówiłem, wypadek zdarzył się przedwczoraj. Em, no właśnie dlatego będzie krótki materiał, ponieważ wypadek jest dopiero wyjaśniany. Na płycie lotniska w Aberden w północnej Szkocji w stojącego Embraera E R J sto czterdzieści pięć linii Logan Air, to są takie linie właśnie stamtąd, uderzył kołujący Bombardier Dash Q czterysta linii Flybe. W żadnym samolocie na szczęście nikogo nie było, jednak nie wiadomo na razie, dlaczego Q czterysta uderzył w E R J. To jest część pierwsza tego materiału. Jeżeli uda mi się zgromadzić więcej informacji, dlaczego wypadek miał miejsce, to, um, to powiem troszkę więcej. Zdjęcia, które macie teraz na swoich ekranach, to są zdjęcia bombardierów Dashu, Dash Q czterysta, zdjęcia z tego wypadku, chociaż ich niestety na razie jeszcze nie ma za dużo. No i zdjęcia Embraera E R J Q czterysta. W tym odcinku to będzie już tyle. Nie zapomnij dać łapki w górę, subskrypcji. No właśnie, subskrypcji, ponieważ ostatnio jest ich, przybywa ich bardzo malutko. I w tym odcinku to już tyle. Cześć!